Panie Tomaszu, z okazji urodzin chciałabym Panu złożyć takie ogólne życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, a poza tym siły do wyznaczania sobie nowych celów, zarówno zawodowych, jak i prywatnych, wytrwałości i cierpliwości w ich osiąganiu oraz spokoju.
Szefie, z okazji 10. urodzin życzymy Panu zespołu pracowitego, sukcesu wielkiego, stresów niewielu, pieniędzy w portfelu, dużo zdrowia i radości, samych w życiu przyjemności, chwil pośród bliskich, spełnienia marzeń wszystkich.
Życzymy wszystkiego
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności, pociechy z rodziny i z pracowników. Życzy Andrzej.
Panie Tomaszu, wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, szczęścia, pociechy z dzieci, samych udanych i spełnionych marzeń. Życzę też samych udanych projektów tutaj u nas z nami, żeby było ich jak najwięcej.
Witam. Dołączam się do wszystkich życzeń, które Pan już dostał i jeszcze dostanie. Życzę wszystkiego tego samego, tylko że jeszcze razy dwa. Dużo pomysłów i ich realizacji i chociaż pierwsze 40 lat dzieciństwa mężczyzny są najtrudniejsze, życzę czasami sobie przypominać, jak być dzieckiem. No i звісно, szczęścia ta zdrowia. 100 lat.
Witam, szefie, ja również dokładam się do życzeń. Życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności, samych sukcesów i Altezy, i szefa prywatnych. No i tego, czego szef sobie tylko wymarzy, tak? 100 lat. Wszystkiego najlepszego.
Szefie, wszystkiego najlepszego. W tym wieku to już zdrowie jest najważniejsze, więc dużo, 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 dużo zdrowia, żeby z nim nigdy nie było problemów. Cała reszta przyjdzie sama. No, pieniądze zawsze się przydają, więc też. No, ale to wszyscy pracujemy na sukces Altezy. Przykro mi bardzo.
Jeszcze raz 100 lat.